Cześć, mam nadzieję, że stęskniliście się za mną, chwilę mnie nie było, a stało się to dlatego, że no, robiłem kolejną inwestycję. W tym przypadku była to rekuperacja. O tym wam wcześniej już mówiłem, kto ma wiedzieć, to wie, kto mnie śledzi, to wie, że się do tego przymierzałem, więc wziąłem projekt, który miałem zrobiony przez architekta. Oni też oczywiście zrobili mi projekt klimatyzacji, projekt rekuperacji, ale jak wiecie, chyba wcześniej wspominałem, że plany się troszkę pozmieniały, tak? Także nie zrobiliśmy rekuperacji w warstwie styropianu. Zrobiliśmy całą instalację na kanałach stalowych, ocynkowanych, które są widoczne na obu poziomach. Więc tutaj troszkę było modyfikacji. Nie wiem jeszcze tak naprawdę, jak to się zakończy kwotowo. Nie zostały jeszcze podliczone wszystkie materiały, które użyłem. Robię to tak naprawdę na własną rękę. Tak jak mówię, wziąłem sobie projekt i sam sobie go zaadaptowałem pod siebie. Tutaj mam nadzieję, że odezwą się jacyś fachowcy i specjaliści, którzy mam nadzieję, że wyłapią jakieś błędy. Plus jest taki, że ta instalacja jest widoczna i ta instalacja jest na wierzchu i tą instalację w każdej chwili można zmodyfikować. Także jeśli ktoś się zna na rekuperacji, robi to na co dzień i zauważy pewne błędy, bardzo proszę o komentarze, jakieś tutaj wytyczne. Mam i na pewno wezmę je pod uwagę i będę zmieniał, jeśli tylko będzie to możliwe. Jeśli chodzi o rekuperację, to tak jak mówię, no, robiłem to wszystko na kanałach sztywnych. Na początku chciałem przyjąć to troszkę inaczej. Chciałem, żeby tutaj na górze kanały od rekuperacji zostały poprowadzone w warstwie izolacji, czyli tutaj w poddaszu. Taki był początkowy zamysł. Jeśli chodzi o dół, no to chcieliśmy od początku mieć to na kanałach sztywnych Spiro ocynkowanych. No ale znajomy, który zajmuje się klimatyzacją, tutaj nie ukrywam, zasięgnąłem troszkę opinii, informacji na ten temat, troszkę mi doradzono, więc tutaj zostałem poinformowany, że to może się nie udać i być może wykonanie jak najbardziej jest do zrobienia. No wszystko jest do zrobienia, ale żeby zrównoważyć górę z dołem będzie bardzo ciężko, jeśli zostały one przeprowadzone na dwóch różnych typach kanałów. No dlatego poszedłem za ich myślą, za myślą tego instalatora i wykonaliśmy wszystko na kanałach sztywnych.
Mam nadzieję, że wszystko zostało wykonane w miarę poprawnie. Ja Wam tu pokażę poszczególne składowe, które używałem, jak ja to widzę i mam nadzieję, że to wszystko będzie fajnie grało. Jeśli chodzi o rekuperator, to też rozglądałem się w tym momencie, już od kilku dni tak naprawdę rozglądam się za rekuperatorem. Nie chcę wydawać wielkich kwot, tak? Też Wam powiem finalnie, jak to wygląda, ale tak naprawdę ja chciałem się od początku zmieścić w kwocie około do 10 tysięcy za rekuperator. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo jeszcze nie dostałem oficjalnej oferty. Ktoś tam już dla mnie szuka takiego rekuperatora, sam też się rozglądałem. Widziałem rekuperatory różnych marek, nawet odzywałem się do takich firm, które nie są super znane, które są firmami w Polsce niszowymi, aczkolwiek deklarują, że wnętrzności tych rekuperatorów są dobre, ale cenowo powiem Wam, że nie wygląda to dużo taniej niż takie flagowce, które my znamy. Sprawdzałem też również naszego lokalnego Spiroflexa, który też robi swojego Ventcleara i już prawie byłem na niego zdecydowany, ale jeszcze czekam na tą ofertę z firmy Alnor. Zobaczę, czy może w tym miejscu nam wejdzie i ten Alnor się sprawdzi, bądź Vanas, tak jak mówię, bądź Wolf. Jest też taka firma. No tych firm jest oczywiście dużo, tak? Ja patrzyłem też na Carino. Na sieci widzę też, śledzę kanały rekuperacji od początku już, od dawna, typu Easy Instalacje. Oni też mają Easy Fast, jakieś swoje rekuperatory. Ostatnio patrzę na nie i strasznie poszły w górę, więc tutaj no szukałem czegoś tańszego, bo powiem Wam szczerze, że też myślę, że nie ma co się pakować w zbyt wielkie koszta. To ma też być najważniejsze, na czym mi zależy, jeśli chodzi o rekuperator, żeby miał automatyczny bypass, żeby miał constant flow, czyli te wentylatory nadmuchu i wywiewu, żeby one się równoważyły ze sobą elektronicznie, żeby równoważyły całą instalację. No i jakieś tam oczywiście zabezpieczenia przeciwzamrożeniowe. Z tym, że wy wiecie już, że ja to montuję wszystko na poddaszu. Jestem aktualnie na poddaszu, gdzie cała instalacja jest rozłożona i tu będzie stał rekuperator. To poddasze jest ogrzewane. Jedyne, na czym się skupiłem, to to, żeby na czerpni to powietrze szło w kanale izolowanym. A żeby nie był on brzydki, obłożony wełną, bo będzie on widoczny, więc już Wam pokażę. Tam jest czerpnia od strony zacienionej, także mam nadzieję w lecie, żeby to powietrze było jak najbardziej chłodne, które będzie transportowane do budynku. I tutaj mamy zastosowaną rurę z polipropylenu, czyli ona jest izolowana.
Wygląda to w ten sposób. W tym momencie założyłem tu anemostat, żeby nie weszły mi żadne dziadostwa, tak, do środka budynku, bo z tamtej strony nie mogłem podejść, nie mam tak długiej drabiny, żeby w tym momencie tam założyć jakąś czerpnię, taką nawet prowizoryczną, ale tymczasowo tutaj jest anemostat założony, żeby nic tu mi nie wpełzło do środka. No i to jest tak, to jest coś takiego. A grubość takiej rury to, moi drodzy, 1,5 centymetra. Więc tutaj nie chciałem też, żeby ten kanał był stalowy i obkładany wełną, bo takie też ciężko znaleźć, żeby była w środku. To by musiał być taki kanał już kominowy, gdzie wykonywany na zlecenie. To by nie było tanie. To też nie jest tanie, muszę powiedzieć, bo to jest ponad więcej, około 160 bodajże kilku złotych za 1 metr. Czyli jest to sporo, aczkolwiek w to zainwestowałem, bo to jest mus, tak? Czyli tutaj przechodzimy kolankiem i w miejscu, gdzie stoję, będzie stał rekuperator. Czyli tutaj mamy czerpnię. Na drugiej stronie, jak widzicie, idzie znowu przewód do wyrzutni. Tu już jest zastosowany zwykły kanał spiro sztywny. Nie jest on zabezpieczony w żaden sposób. Zobaczymy. Myślę, że na wyrzutni nie jest to potrzebne, żeby on był izolowany, ale to nam czas pokaże, czy się tam nie będzie coś w zimie wykraplać. Ja oczywiście ten kanał zrobiłem z delikatnym spadkiem. W razie gdyby coś tutaj się działo, żeby sobie tam gdzieś to spłynęło. No i tu jak widzicie, kanały są poprowadzone. To nie jest jeszcze wykończone. Tu widzicie, brakuje kolanka, tam brakuje kolanka w dół na wywiewie, na wyciągu, ale generalnie są poprowadzone kanały w ten sposób. Więc one sobie tutaj biegną. Wygląda to jak jakaś industrialna fabryka. I jak widzicie, tutaj schodzą w dół. Tu już zastosowałem na zejściu zwykłe kanały Spiro, które są giętkie, fleksy tak zwane. One mają w środku wełnę, tam bodajże nie jest wiele, bo 2 centy, ale myślę, że to nawet tak naprawdę nie ma znaczenia, bo można było równie dobrze poprowadzić je sztywne. Tu chodziło tylko i wyłącznie o obcięcie kosztów i żeby było jak najmniej kolanek i żeby można było to fajnie sobie na ścianie zamocować. Czyli tutaj mamy wyrzutnię. Dobrze mówię, tutaj jest wyrzutnia. Z tej strony mamy przewód, który będzie szedł czerpnia. Jak widzicie, zastosowany został tłumik. Mam nadzieję, że spełni on swoje zadanie. Czyli wchodzimy powietrzem, rozdzielamy go na dwa piętra w tym miejscu, tym trójnikiem.
Nawiew sobie schodzi na dół i tutaj nawiewem też przechodzimy na pomieszczenia. Tu mam jedną sypialnię, czyli jeden nawiew. Wziąłem też nawiew na korytarz. Przejdziemy obok. Więc on sobie biegnie tutaj na główną sypialnię oraz na korytarz. Tu jeszcze będzie zastosowane kolejne kolanko i anemostat, żeby sobie można było fajnie, fajnie zejść. Co zastosowałem przy każdym anemostacie, że można było wyregulować, tak mi poradzono, tak zwaną przepustnicę. Jak widzicie, możemy sobie zamknąć, otworzyć. To też jest niemały koszt, bo każda ta przepustnica to jest 30 bodajże 2 zł. Jeszcze dochodzi anemostat, czyli myślę, że cały system rekuperacji zostanie fajnie, fajnie tutaj, fajnie te przepływy zostaną zrównoważone. Z tej perspektywy wygląda to w ten sposób, czyli z wszystkich garderób mamy wywiew oraz ja stoję na takim podejście, które sobie zrobiłem, żeby móc tą całą instalację tutaj oraz rekuperację zamknąć. Tak, ten balik styropianu zrobi za rekuperator. Tak, nie wiem, czy będzie on pionowy, nie wiem, czy będzie poziomy. Gdy już go zakupię, to już wtedy będę go łączył. Czyli tutaj będzie czerpnia, tam wyrzutnia. Kanały zostaną tutaj sobie poprowadzone. I tak to wygląda. My jesteśmy w tym momencie nad łazienką i nad pralnią. A zejdę na dół i wam pokażę, jak zeszliśmy kanałami w dół. Tu jeszcze musimy dokończyć, jak widać. Schodzi sobie trójnikiem na dół do łazienki i zostanie poprowadzony tutaj również, żeby wyciągnąć z tej garderoby. A więc teraz widok z dołu. Tutaj sobie biegną kanały do pokoi. Tu oczywiście będą ścianki pionowe wybudowane z karton gipsu. Także chciałem najpierw zrobić tą instalację, żeby później odpowiednio przycinać płyty. A z uwagi na to, że czekamy jeszcze na posadzki, które nie zostały zrobione, bo czekamy na odpowiednią pogodę. W tym momencie mamy 2 stopnie na zewnątrz. Tu w środku jest bardzo zimno.
bo się wychłodziło w ciągu nocy. Muszę wam powiedzieć, że ten pustak piórowpust, no powietrze przez niego pięknie hula, tak? Jedyny plus tego pustaka jest taki, że wyciągnie mi całą wilgoć ten wiatr, czyli ta zima, tak, z murów. Czyli tu wilgoci praktycznie już nie będzie i tak jak wam wspominałem wcześniej, będą tutaj robione tynki suche, tak, czyli karton gips. Więcej wilgoci tu nie będzie, będzie jedynie wilgoć od posadzki. Ktoś mi zwrócił uwagę i bardzo dobrze, ja o tym w ogóle nie pomyślałem, że ta moja błazeria może puchnąć od wilgoci, gdy zrobią mi wylewki i będą mi robić tutaj tynki. No ale tak jak mówię, tynki będą suche, więc od tego nie ma możliwości, a od posadzki no to będziemy wietrzyć, tak? Będziemy wietrzyć. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już temperatura będzie nieco wyższa, przynajmniej tak zapowiadają. A tak jak Wam przed chwilą wspominałem, naprawdę między tymi pustakami piórowpust murarze dają tylko poziomą warstwę, a tutaj tak naprawdę czuć powiew i to pomieszczenie będzie i wentyluje się samo w tym momencie. Także nie sądzę, żeby ta wilgoć z posadzki zaszkodziła naszym suchym deskom. Już tutaj zrobiłem wypełnienia wszystkich szczelin pomiędzy jętkami. Myślę, że wyszło bardzo fajnie. Tak to wygląda już docelowo, finalnie. Ja wiem, że to drzewo, żona mi od razu zwróciła uwagę, że no, różnią się kolorystycznie. Tu jest świerk i tu mamy świerk. Niestety ten świerk, który był, z którego zrobiona jest więźba, jest też to świerk skandynawski. Być może dlatego różnica kolorystyczna, a chyba przede wszystkim dlatego, że był on robiony, ta więźba była robiona dużo wcześniej i działały na nią jeszcze warunki atmosferyczne, czyli deszcz w międzyczasie sobie padał, była wilgoć, słońce, no i tak to zżółkło. Ja te jętki będę się starał jeszcze troszeczkę podczyścić. Ja nie sądzę, żeby one wróciły do swojego koloru jasnego, ale tak naprawdę wam powiem, że mi to nie przeszkadza, już się do tego przyzwyczaiłem, że tu są dwa różne kolory. Jeśli naprawdę w przyszłości będzie to coś, co będzie sprawiało mi ból wizualny, to po prostu tą błazerię oraz te jętki po prostu się jakąś farbą zabieli, tak? Delikatnie sobie nie będę malował na biało, tylko zabielę. Ale to może w przyszłości i jeśli będzie taka potrzeba. No dobrze, jestem w mojej sypialni głównej i tutaj też widzicie, jak przeprowadzone są kanały. Myślę, że wygląda to fajnie. Nam zależy na takim looku industrialnym, więc nawet bardzo mi się to podoba. Więc bardzo nam się to podoba i wygląda to, jest to efekt zamierzony, jeśli ktoś by się pytał.
Zejdziemy na dół i... O właśnie, nie zejdziemy na dół. Najpierw wam pokażę tutaj. Tutaj są przeprowadzone te fleksy. One idą z góry. I tak jak mówię, no sztywnymi można było to zrobić, aczkolwiek łatwiej było położyć tego flexa i na pewno taniej. A zwłaszcza tutaj przy posadzce. I plus jest taki, takiej otwartej instalacji, że w każdej chwili można ją zdemontować. Można ją zdemontować dlatego, że tutaj są zastosowane reduktory średnicy, to jest nypel-nypel, czyli wszystko jest na uszczelce. Ja tam nie robiłem, nie stosowałem żadnych silikonów, żadnych klejów, żeby móc w przyszłości, gdy będzie potrzeba, te kanały rozebrać, jeśli będzie potrzeba oczywiście, i wyczyścić, tak? Także tutaj wszystko jest demontowane i to jest największy plus tej całej instalacji. Zejdziemy teraz na dół. No byście mogli zobaczyć, jak mi to wyszło na dole. Troszkę zostało to pozmieniane, bo tak jak widzicie, tu było przewidziane, że będzie anemostat. No w tym momencie tego tutaj nie ma. Troszkę to inaczej zrobiłem, a teraz wam zrobię taką... Uwaga, uwaga wszyscy. Turu, turu, tu, tu. Tak to wygląda. Ja jestem mega zadowolony. Jest to to, o czym zawsze marzyliśmy, żeby nasza instalacja była na wierzchu. Sufit nieotynkowany, nietynkowalny, betonowy, do tego rury, które widać. Troszkę było przy tym pracy, ale się udało. Jak widzicie, nade mną jest salon. W trzech miejscach mamy nawiewy, a w części dalszej, czyli tutaj mamy kuchenną. Jak będziecie coś takiego robić, nie zapominajcie o rozetach, bo później będziecie znowu musieli demontować wszystko, żeby tą rozetę sobie przeprowadzić. Ja już je sobie tutaj zainstalowałem, jak widzicie, i wygląda to fajnie. Wiadomo, ściany będą białe, dlatego rozety białe. Jeśli w przyszłości mi się coś zmieni, to po prostu zdemontuję i będę malował je w kolorze. Zejście na dół, rozetki. Tu będzie stał oczywiście fałszywy filar, który ma ukryć nasze tutaj instalacje wodno-kanalizacyjne. Więc tutaj zrobimy sobie taki prostokątny słup na konstrukcji stalowej bądź drewnianej i to wszystko zostanie tutaj zakryte. Będą tylko widoczne wychodzące rury, tak jak tu widzicie z tych rozet.
I tutaj mamy już wyciągi, czyli mamy kuchnię, za tą ścianą jest spiżarka, a po mojej lewej jest łazienka. Tu niestety musiało zostać zastosowane kolanko, ponieważ, no jak widać, mamy tutaj belkę betonową, nie dało się tego przeskoczyć. Tu jeszcze muszę dokończyć, bo do łazienki jeszcze nie wszedłem. Tutaj wychodzimy rurą, kolankiem do góry i też podwieszamy pod sufitem, bo tu też ten sufit nie będzie tynkowany. I tak to wygląda. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Jeśli ktoś ma jakieś uwagi, to zapraszam. Jak widzicie, została tutaj redukcja robiona z 200 na 160 i później na 125. Tak to wygląda. Tak jest na górze i tak jest tutaj na dole. Wyszliśmy 200, zmieniliśmy na 160 i tutaj na trójnikach już jest na 125 zmiana. Z tej strony zainstalowałem wszystkie przepustnice. Chcę, żeby były widoczne, do wchodzącego do salonu i wygląda to fajnie. Te wszystkie dziury, które były, przepusty zrobione specjalnie podczas lania stropu, zostały zalane betonem. I tak, wygląda to fajnie. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Jeśli nie, to też piszcie, że nie chcielibyście mieć takiego żelastwa podwieszonego pod sufitem. Lubicie zabudowę, lubicie czystość, można by powiedzieć. A no my idziemy troszkę w innym kierunku i mam nadzieję, że nie jest to materiał na tyle typowy, że ktoś się nim zainteresuje i popatrzy może na tego typu instalacje całkowicie z innej strony. Ja to sobie spokojnie dokończę i będę starał się uruchomić rekuperator. Mam nadzieję, że to wszystko fajnie wyjdzie i będzie można wregulować tymi przepustnicami te przepływy. Też zaproszę jakiegoś specjalistę z aparacikiem, żeby mi zmierzył te przepływy powietrza już na jakimś fajnym pomiarowym urządzeniu. Reasumując, myślę, że każdy, kto ma chęć przede wszystkim i niekoniecznie ma jakiekolwiek predyspozycje i jakąkolwiek wielką, zgłębioną wiedzę, może sobie z tym poradzić. Tak jak mówiłem odnośnie boazerii, nie bójcie się nowych rozwiązań, nie bójcie się skakać w przepaść troszkę z takimi różnymi dziwnymi pomysłami. Ja tak robię, na razie mi się to opłaca i na razie mi to wychodzi od samego początku. Jeśli ktoś mnie śledzi, to wie, że sobie sam położyłem dachówkę na dachu.
I też to robiłem pierwszy raz, więc ja wszystkich zachęcam. Po to powstał ten program, po to powstał ten kanał, abyście mogli zobaczyć coś innego, niestandardowego, nietuzinkowego. My idziemy w taki klimat, nam się to bardzo podoba, a mam nadzieję, że Wam również przynajmniej nasze starania i nasza chęć do zrobienia czegoś innego będzie zauważona i będzie w jakiś sposób doceniona, nawet jeśli Wam się tego typu instalacje, tego typu rozwiązania nie do końca podobają. Ja też rozumiem, że to kwestia gustu, o gustach można i nie można, można dyskutować wieloma, wieloma godzinami, więc tak to wygląda u nas. Czekamy na pogodę. A od 13 marca mam nadzieję, że się już coś tutaj fajnie słoneczko pojawi i będziemy mogli wylać naszą posadzkę. To też jest taki wielki krok dla nas. Mam nadzieję, że wyjdzie w porządku. I nie nic. No i później będziemy działać ze ścianami. Dzięki wielkie za to, że poświęciliście ten czas na oglądnięcie tego materiału. Mam nadzieję, że coś dla Was wniósł. Mam prośbę, żebyście mogli, jeśli chcecie i uważacie, że jest to zasadne, polubić, polecić, przesłać dalej, żeby jak największa liczba odbiorców mogła zobaczyć to, co robimy, i zasubskrybować kanał. Ok, wielkie dzięki i do zobaczenia następnym razem. Pa!